Witajcie kochani prosto z naszego pięknego Bałtyku. Jesteśmy na spacerze, delektując się tymi pięknymi widokami. Plaża prawie pusta, podobnie jak promenada. A jednakże w oddali widać morsowego śmiałka, który odważył się zanurzyć w Bałtyku, mimo iż woda ma dziś tylko 5 stopni. Wiecie, co jest najlepsze o tej porze roku nad Bałtykiem? Niewyobrażalna cisza, spokój i człowiek może obcować tylko z naturą. To jest magia. Polecamy każdemu przyjechać nad morze w porze jesienno-zimowej. To inne doświadczenie niż jak przyjeżdża się tutaj latem. Choć nie jest ciepło, to na pewno zdrowo. Pozdrawiamy Was. Zostawiamy z najpiękniejszą symfonią tego świata. Popatrzymy jeszcze chwilkę i spacerujemy dalej. Zapraszamy do subskrypcji kanału. Miłego oglądania. Ahoj!